Li, das sind 5000 Kilometer.
10 tysięcy li równa się 5000 kilometrów.
Tatsächlich ist die Mauer mit ihren Abzweigungen noch länger.
W rzeczywistości mur ze swoimi odgałęzieniami jest jeszcze dłuższy.
Von 6.000 bis 7.000 Kilometern sprechen Forscher.
Już sam fragment odbudowany przez dynastię Ming przekracza 7000 kilometrów.
Dieses größte und längste Bauwerk menschlichen Schaffens gilt als Weltwunder.
Ta największa i najdłuższa budowla stworzona przez człowieka zalicza się do cudów świata.
Wegen ihrer gewaltigen Ausmaße können Astronauten die Mauer vom Mond aus erkennen.
Dzięki swoim potężnym rozmiarom mur jest dostrzegany nawet z Księżyca.
Die Faszination dieses Bauwerks kleidet ein Reisender aus dem Westen Anfang dieses Jahrhunderts in folgende Worte.
Jeden z europejskich podróżników w początkach tego stulecia swą fascynację tą budowlą przedstawił następująco.
Beim Essen, beim Schlafen, in unseren Gedanken war die Mauer gegenwärtig.
Podczas posiłków, a nawet w czasie snu, mur był obecny w naszych myślach.
Der riesige Ziegelleib schien sich zu seltsamen Windungen und bizarren Formen zu verengen.
Ten olbrzymi ceglany twór wydawał się wić w niespotykanych zakrętach i formach.
Die Mauer tanzte vor uns in ständig wechselnden Figuren, eben noch sich aufrollend wie eine Spirale, nun sich ausstreckend in ihrer ganzen Länge, bald sich in alle möglichen geometrischen Formen auflösend.
Tańczył przed nami, to znów zwijał się w spirale, aby rozciągnąć się na całą długość i ułożyć we wszelkie możliwe formy geometryczne. Oczyma wyobraźni widzieliśmy wielki, napięty łuk pomiędzy morzem i